Cześć, jestem Adam, chodzę do siódmej klasy, mam trzynaście lat, uwielbiam grać. To koniec.
Dzień dobry, mam na imię Ania.
Dzień dobry, Agata.
To jest moja córcia, ma dziesięć lat. Należymy do Fundacji Serce na Dłoni już od kilku lat i właśnie tutaj zbieramy jeden procent na potrzeby bieżące i na jakieś specjalne. Cieszymy się, że możemy być w tej, tej fundacji, ponieważ mamy tutaj bardzo dobrą współpracę. Kochamy się bardzo.
Nazywam się Alan i mam dziewięć lat. Moim marzeniem jest, jest mieć zdrowe nóżki.
Wyścigi? Marzenia się spełniają, marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też.
Mm.
Jestem Kacper, mam jedenaście lat i choruję na autyzm.
Cześć, jestem Łucja, mam dziesięć lat, chodzę do szkoły podstawowej numer czternaście. Chodzę do trzeciej klasy. Lubię filmy Marvela, klocki Lego i Spidermana.
Witam, nazywam się Barbara Szczęch, a to jest mój syn Marcin. Od urodzenia choruje na dystrofię mięśniową Duchenne'a. Jesteśmy podopiecznymi Fundacji Serce na Dłoni i chciałabym bardzo podziękować fundacji za okazaną nam y, życzliwość i wsparcie i pomoc, które od nich otrzymaliśmy. No i pozdrawiam im bardzo. Rodzina Szczęchów.
Dzień dobry, nazywam się Marta Jackowska, jestem podopieczną Fundacji Serce na Dłoni od szesnastu lat. Pozdrawiam serdecznie.
Dzień dobry, mam na imię Agnieszka, to jest mój mąż Włodzimierz. W dwa tysiące dwunastym roku mojemu mężowi pękł tętniak na mózgu. Kilka dni po operacji nastąpił udar niedokrwienny, co spowodowało czterokończynowe porażenie. Od dwa tysiące czternastego roku mój mąż jest podopiecznym Fundacji Serce na Dłoni. Dzięki pomocy uzyskanej z fundacji mój mąż ma rehabilitację, dzięki której jest w miarę zdrowy. Jego organy funkcjonują bardzo dobrze. Rehabilitacja polega na ćwiczeniach czynno-biernych i głównie na masażu. Jeszcze raz bardzo dziękuję pani prezes i całej fundacji za objęcie pomocą finansową mojego męża, jak również wsparcie duchowe od pani prezes. Zawsze można do niej zadzwonić w chwilach trudnych, w chwilach zwątpienia i wspiera mnie swoim dobrym słowem. Dziękuję bardzo.